Dzisiaj po raz dziesiąty w ramach Dni Obchodów Białogardu odbywa się turniej Open Białogard o Puchar Burmistrza Miasta Białogard. Jest to impreza towarzysząca Dniom Białogardu. W dzisiejszej imprezie bierze udział szesnastu zawodników z powiatu białogardzkiego, nie tylko, między innymi z Poznania, z, z Koszalina. Poziom jest wyrównany. Zaczęliśmy eliminację od godziny dziewiątej. W niedzielę w drugim dniu obchodów Białogardu są półfinały i finały. Burmistrz ufundował jak zwykle atrakcyjne nagrody, więc jest się o co bić. Wiem, że istnieje możliwość wynajęcia kortów, yy, nauki gry z trenerem. Spróbujcie, może akurat to jest coś dla Was. Także serdecznie zapraszam na kolejne turnieje innych ludzi, którzy nie mogli dzisiaj przyjść i kibiców, którzy mogą dopingować i poobserwować sobie przyjemne widowisko sportowe.
Zawodnicy startowali w kategoriach wiekowych, pierwsza, trzecia klasa szkoły podstawowej, ta kategoria, zresztą jak wszystkie inne, były dzielone na chłopców, dziewczyny. Była później kategoria klasy cztery sześć szkoły podstawowej, kategoria gimnazjum, kategoria wiek szesnaście dziewiętnaście, kategoria dziewiętnaście do trzydziestego piątego roku życia, no i kategoria mastersów powyżej trzydziestego piątego roku życia. Jesteśmy na pewno zadowoleni z tego, z występów, tak, z wyścigów, ponieważ ilość osób była dość, dość spora. Oczywiście zawsze można mówić, że mogłoby być więcej osób, ale, ale z roku na rok jest coraz większa ilość osób. Mamy nadzieję, że w przyszłych latach no, będzie trzeba robić eliminację do, do biegów finałowych. W sumie już myślę na stałe wpisało się to w harmonogram Sportowych Dni Białogardu turniej pływacki. Nie było jeszcze w tym roku czegoś takiego, ale, ale mogę zdradzić, że mamy zamiar jeszcze zrobić parę takich um, turniejów, może niekoniecznie typowo pływackich, ale chcemy jeszcze porobić kilka zabaw. Dodatkowo, jeżeli chodzi o basen, jeżeli osoby chcą się nauczyć pływać, to taka, taki, takie namiastka. Yy, mogą przyjść, prawda, darmowe nauki pływania u ratowników, wszystkie informacje u ratowników, mamy do tego sprzęt, więc też zapraszamy.
Prosimy o oklaski, o doping.